Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii przywracania kirowca do życia. Jak słyszycie, praca w re. Można było podjąć jakieś działania po ustąpieniu tych okrutnych mrozów. Stąd też była ta dłuższa przerwa w emitowaniu jakichkolwiek odcinków. I tak, zanim tutaj ruszymy do działania, dla niecierpliwych, którzy czekają i proszą o materiał z giganta, uspokoję was spokojnie, niech przyjdzie czas i sezon na tego giganta, wtedy można coś więcej ruszyć, coś powiedzieć. A teraz jak mam go pokazać, jak tu jest po prostu <laughs> zastawione, jest ciasno. To pierwsze, dokonaliście też wyboru co do odcinka jubileuszowego. Dołożę wszelkich starań, żeby to, co wybraliście, wykonać jak najlepiej, aby też się wam podobało. A znowuż tym, co są niezadowoleni z wyboru, no to powiem krótko, no co się odwlecze, to nie uciecze. No, kompresor się wyłączył. Teraz są trochę lepsze warunki do nagrywania. Co w dzisiejszym odcinku? W międzyczasie tato wykonał tą skrzynkę. Delikatnie podmalował jakąś żółtą farbą olejną. No lepsze było to niż zostawienie jakiejś gołej blachy. A co do jeszcze malowania i tego wszystkiego, to na chwilę obecną no nie będę tu się dużo rozwodził. No wiadomo, trzeba było to po prostu trochę zabezpieczyć po wymianie tej podłogi w tej skrzynce. I tak to na chwilę obecną zostaje. Najlepszy numer to jest z tym kołem. Ogólnie z kołami, bo tutaj trochę słabo widać. Tak jak w jednym materiale mówiłem, że te koło no prawdopodobnie nie żyje. Wymieniłem zaworek. No i okazało się, że żyje. Ale teraz znowuż po dłuższej chwili przestoju, no tamte nie żyje. I ot taka to robota. Nie wiem, czy to teraz tamte trzeba będzie rozbierać, czy co. Zobaczymy, nadmucham je jeszcze raz i poszukam. Przed chwilą dosłownie tato zdemontował drugą skrzynkę i też wziął ją na warsztat, aby wymienić też dno tej skrzynki. Jak się okazało, też było w słabym stanie, tak więc no nie ma co przebierać w środkach i się rozczulać. Musiało to zostać poddane wymianie. Co do sprawdzenia tutaj cylindrów wewnątrz z tej strony, no materiał nagrywałem w zeszłym tygodniu. Może to trochę tak wszystko wyjdzie nie po kolei, ale oglądajcie. Wszystko jest moim zdaniem dobrze. W następnej kolejności biorę się za demontaż filtrów. To są tutaj filtry olejowe od silnika. U góry jest bąk, a tutaj jest prawdopodobnie wkład papierowy.
Zdejmiemy, zobaczymy, co jest w środku. Tak poważnie mówiąc, to nie spodziewałem się tego, że tak będzie to wyglądało zaraz po zdjęciu. Ciekawe jeszcze, jak to wygląda w środku bąka i w środku tego wkładu. No ten filtr jest brudny, ale też nie jakoś tam okrutnie. Widać. No, czyszczenie i składanie. Demontaż wtryskiwacza w tym ciągniku to też jest szybka sprawa. Odkręcamy tu rurkę przelewową łączącą wszystkie wtryski. Odkręcamy rurkę zasilającą. Odkręcamy tutaj, już tu przy pierwszym już zdjąłem, ale odkręcamy tutaj jedną śrubę, ściągamy tak zwane kopytko i wtryskiwacz do góry. A za chwilę zobaczymy, co się dzieje w poszczególnych cylindrach. Inspekcja już zrobiona. Na każdym cylindrze sprawdziłem. Jest w porządku. Nie udało mi się tego nagrać, ale cyknąłem dwie fotki monitora w laptopie, bo nie mogłem utrzymać jedną ręką kamerki, drugą ręką poprawiać ostrość na laptopie, a brakło mi <laughs> ręki, żeby po prostu to nagrać, a nie potrafiłem tego też ustawić na laptopie, żeby to chciało nagrywać. Nie jest zresztą szkoda czasu. Bynajmniej sprawdzone jest. Mam tu, mówię, takie dwie fotki, zaraz je tu wrzucę. No i sami zobaczycie. Głowica jest zmontowana, gotowa. Czeka na montaż przy silniku, już na ciągniku. Wtryskiwacze założę już też na ciągniku, żeby przy montażu, przy przenoszeniu, przy transporcie jej nie uszkodzić żadnego z wtrysków. Tak więc ona już czeka na montaż i niebawem już ją wrzucę. Zaczynając temat wtryskiwaczy w tym kirowcu, tu mam akurat 4, które są wymontowane z tej głowicy, którą mam na warsztacie. Zaraz je wrzucimy na taki no dość leciwy sprzęt, jaki posiadam do sprawdzania ich. No i zobaczymy, czy przetrwały próbę czasu, czy przetrwały ten postój. Tak właśnie wygląda moje, no nazwijmy to stanowisko do sprawdzania wtryskiwaczy. Tak jak mówiłem, przyrząd no, ma swoje lata, ale jest ciągle sprawny. A w razie jak mam jakieś wątpliwości, w zapasie stoi drugi. Tak więc tak to robię u siebie. No i wtryskiwacze, no niestety, Nie wytrzymały tego postoju. Końcówki leją okrutnie. Oj, leję na stół. Można rzucić jakąś szmatkę. No i trzeba rozbierać. Spróbuję to jakoś uratować metodą gospodarczą, że tak nazwę, ale to i tak najpewniej skończy się wymianą wszystkich końcówek. A metodą gospodarczą miałem na myśli mycie myjką ultradźwiękową. Mam taką na stanie. Rozbiorę cały wtryskiwacz, rozbiorę końcówkę, wrzucę to, ustawię na jakiś tam czas. Wodę ustawiłem na 60 stopni. Czas no, na pewno będzie dłuższy, bo tutaj mamy to ustawienie wody, tutaj mamy ustawienie czasu. Spróbuję to umyć, zobaczymy. Jeżeli to coś da, to da, jeżeli nie, no to wiadomo, wymiana końcówek i wtedy powinno to wszystko być w porządku. O, piękny rosołek z wtryskiwaczy. Tak właśnie wyglądają te końcówki po umyciu tą myjką ultradźwiękową. No, z lewej strony jest umyta, z prawej nie umyta. Nic to nie dało, tak jak też podejrzewałem. Końcówka dalej leje, nie rozpyla dobrze. Tak więc tylko i wyłącznie wymiana wchodzi w grę. No niestety, no nie wytrzymały tego przestoju. Tu już wymyłem też cały wtryskiwacz ładnie. Rozebrałem na czynniki pierwsze, wymyłem. No i teraz poskładać, założyć nową końcówkę, ustawić ciśnienie i po sprawie. Ciśnienie, jakie powinno być, patrząc do książki o kirowcu, w takich parametrach powinno się mieścić. Tak więc zakładamy nową końcówkę i sprawdzamy. Nowa końcówka już siedzi, tak więc sprawdzamy rozpylanie. No, jest w porządku. Ciśnienie. No, ciut większe jak 170, ale jak chwilę popracuję, to ciśnienie troszeczkę spadnie. Zawsze tak robię, te ciśnienie leciutko większe ustawiam, bo po jakimś okresie pracy ta końcówka też musi się dopracować i powinno to się unormować. Wszystkie końcówki zawsze w każdym sprzęcie tak właśnie ustawiam. No i tyle. Wymiana wszystkich końcówek. Zestawy naprawcze mamy już na miejscu. Tuleje z tłokami już są zamontowane.
Tutaj ta tuleja po wyczyszczeniu jest bardzo ładna. Montaż tłoków w cylindrach. Robię to za pomocą starej tulei. Biorę starą tuleję, wrzucam na tokarkę, trochę ją ucinam, skracam. Robię z tyłu takie, można powiedzieć, większe roztoczenie, takie sfazowanie, aby tłok łatwiej wchodził. No i żeby pierścienie też płynnie się ściskały i wsuwały do tej tulei. Wtedy przychodzę, przystawiam to do cylindra, przebijam i jest gotowe. Tak więc teraz na chwilę obecną pozostało mi tylko złożyć cały silnik do kupy, czyli zarzucić głowicę, powkładać wtryski, wrzucić turbo, założyć miskę, zalać oleje, jeszcze wszystkie te filtry, te wszystkie takie sprawy eksploatacyjne, powymieniać, pouzbrajać. No i co? Chyba spróbuję zrobić odpał tak na krótko. Założę akumulatory, założę na razie chyba bańkę z paliwem obok, albo już uzbroję zbiorniki, albo no wyczyszczę zbiorniki paliwowe. Na szczęście zostało w nich paliwo, jest w nich około w jednym i w drugim coś około 80 litrów paliwa, tak więc no, mimo że ono tam zostało stare, należy je teraz wylać, wymienić, przejrzę te zbiorniki, ale no właśnie na te szczęście, że one tam było, nie powinno być z nimi żadnej tragedii. Tak więc to by było na razie na tyle. I na zakończenie dnia należy zabezpieczyć wszystkie czyste elementy przed jakimikolwiek niedużymi nieczystościami. Lepiej tak to zrobić, lepiej tak to zostawić. No i co mogę powiedzieć? Śledźcie dalej perypetie tego ciągnika. Nie obiecuję, ale może już następny materiał będzie już właśnie z tego odpalenia, o którym mówiłem wcześniej. Tak więc śledźcie kanał. Na razie, cześć.